Poznaj Ewę. Ewa jest księgową. Lubi swoją pracę. Jest specjalistką. I bardzo dobrym pracownikiem. Stale podnosi swoje kwalifikacje zawodowe. Dobrze zna przepisy, świetnie się orientuje w nowościach prawnych. Szef docenia Ewę, bo dzięki niej firma dobrze działa. Ewa zaś docenia Eduself i szkolenia nowej generacji. Bo Eduself to źródło praktycznej wiedzy dla specjalistów. Zobacz, jakie to proste. Poznaj 5 etapów skutecznej nauki przez internet. Po pierwsze, kup abonament. Eduself udostępnia praktyczną wiedzę z zakresu rachunkowości, podatków, kadr, płac i zus. W ramach abonamentu otrzymujesz stały dostęp do wszystkich materiałów w portalu. Po drugie, ucz się konkretów. Ucząc się z Eduself w ciągu jednej godziny nauczysz się tyle, ile w ciągu jednego tradycyjnego dnia szkoleniowego. Po trzecie, bądź na czasie. Eduself śledzi za Ciebie zmiany w przepisach i tematy na czasie. Co tydzień dodaje całkiem nowe szkolenia i materiały dodatkowe. Nie musisz się martwić, że coś umknie Twojej uwadze. Po czwarte, ucz się we własnym tempie. Z Eduself korzystasz jak Ci wygodnie, o dowolnej porze dnia i z dowolnego urządzenia. Po piąte, sprawdzaj swoje postępy i zyskuj certyfikaty. Eduself oferuje unikalny system powtórek oraz moduł egzaminów, dzięki któremu możesz sprawdzić swoją wiedzę. Możesz także otrzymać certyfikat potwierdzający Twoją wiedzę. Bądź skuteczny w pracy. Rozwijaj swoje kompetencje z Eduself. Wejdź na eduself.pl.